Cześć, z tej strony Marek. Dziś opowiem Wam więcej o grze Ślimaki, e, grze wydawnictwa Galakta. Dziękuję Galakcie za przesłanie egzemplarza do recenzji. Ślimaki są grą autora Damiana Stankowskiego. E, mimo że widzicie tutaj angielskojęzyczne opakowanie gry, gra oczywiście wyjdzie w Polsce e, po polsku. E, I Ślimaki są grą, w której wcielacie się w drużynę ślimaków i będziecie się ze sobą tłuc. Jeśli graliście kiedyś albo słyszeliście o takiej grze komputerowej Worms, no to Ślimaki są taką, można powiedzieć, planszowym ekwiwalentem Wormsów. Będziecie używać różnych śmiesznych, szalonych broni, rozwalać wyspę, na której toczy się gra i będziecie starali się pokonać po prostu pozostałe drużyny. Gra jest od dwóch do czterech graczy i nie ma wprawdzie wariantu solo, ale uważam, że jest na tyle fajną grą, miałem okazję w nią grać między innymi właśnie na Galakticonie, że postanowiłem Wam ją pokazać. Po drugie jest to też gra właśnie autorska Galakty, polska gra polskiego wydawcy, więc tym bardziej wydaje mi się, że takie gry warto gdzieś tam czasem pokazywać. No i też oczywiście ja byłem wielkim fanem Wormsów, może już nie grałem wiele lat, ale na czasach studiów moich dużo, dużo grałem w te takie Wormsy, jeszcze dwa D, nie jakieś trójwymiarowe na komputerze, więc mam sentyment do, do takiej rozgrywki. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda dokładnie zawartość pudełka, to kilka dni temu wrzuciłem unboxing na, na mój kanał, to sobie możecie obejrzeć. A teraz pokażę Wam, na czym polega rozgrywka w Ślimaki, a potem opowiem Wam o jakichś takich moich przemyśleniach dotyczących tej gry. Tak wyglądają ślimaki podczas rozgrywki dwuosobowej. Nie to sam początek gry, tylko jesteśmy troszeczkę dalej, bo chciałem, żeby tu trochę więcej było elementów, które gdzieś tam pojawiają się też w dalszym, w dalszej części gry. Centralny element stołu zajmuje plansza, na której na początku gry budujemy sobie wyspę. Ta wyspa składa się z różnych rodzajów kafelków. Mamy plaże, mamy łąki i mamy góry, więc mamy trzy poziomy i mamy jeszcze oczywiście wodę. Na planszy jest nadrukowane, jakie kafelki powinniśmy sobie położyć w którym miejscu, ale ta plansza jest dwustronna i z drugiej strony możemy sobie już taki układ wyspy zrobić, jaki nam się żywnie podoba. Ale to jest ten taki rekomendowany na te pierwsze rozgrywki. Wysokość terenu ma znaczenie, tak jak mówię, góry, łąki i plaże, ponieważ jeśli stoimy wyżej, łatwiej nam jest z góry atakować w dół. Wchodzenie też z poziomu niższego na wyższy kosztuje więcej punktów ruchu, więc strategicznie musimy się jakoś tam ustawiać. Na początku gry każdy gracz ma cztery ślimaki i sobie je rozstawia i potem przechodzimy do rozgrywki. Mamy taki licznik rund. Cała gra trwa sześć rund. Jeśli jakaś drużyna wyeliminuje wszystkie inne ślimaki w czasie tych sześciu rund, no to po prostu wygrywa. Jeśli jakieś ślimaki przetrwają z różnych drużyn do końca gry, no to wygrywa ten gracz, którego ślimaków więcej przetrwało. Jeśli jakieś drużyny mają tyle samo ślimaków, no to po prostu liczymy punkty życia. Oprócz tej planszy, yy, gdzie mamy te wszystkie kafelki, na których rozkładamy ślimaki, Mamy też taki tor, powiedzmy, zatrucia toksyczności wody. Mamy taką beczkę, którą to sobie oznaczamy. Na początku jest ona na piątce, ale potem będzie w czasie gry rosła w efekcie różnych kart, które gdzieś tam będziemy sobie też zagrywać. I to pokazuje, ile obrażeń dostaną ślimaki, jeśli znajdują się na kafelkach wody na końcu rundy. Jeśli jakiś ślimak wpadnie do wody, no to najlepiej, żeby z tej wody wyszedł do końca rundy, bo jeśli nie, będzie dostawał obrażenia. Na początku gry pięć, potem dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i tak dalej. Ponieważ wszystkie ślimaki mają trzydzieści punktów życia tylko i wyłącznie, no to w tym momencie trzeba sobie tego pilnować, więc woda jest tutaj dla ślimaków niebezpieczna. Każdy gracz dostaje taką planszetkę, na której będzie sobie zaznaczał punkty życia ślimaków. Dostaje w swoim kolorze takie okrągłe znaczniki i wszystkie zaczyna na trzydzieści i potem będziemy sobie je przesuwać w lewo lub w prawo, jeśli będziemy się leczyć, a w lewo, jeśli będziemy dostawać obrażenia. Tu jest miejsce na kafelki, które pokazują, jaki będzie aktywny ślimak. Tu mamy miejsce na taki kafelek frakcyjny. W grze mamy sześć frakcji. Każda frakcja ma swoją unikalną zdolność i każda frakcja ma swoją unikalną jedną broń. Więc po wybraniu koloru gracza, gracze sobie czy losują, czy wybierają, jaką frakcją chcą grać. Biorą taką właśnie kartę frakcyjną swoją i będziemy przechodzić do rozgrywki. Pod planszetką, gdzie mamy te punkty życia, mamy miejsce na pięć kart akcji, dlatego że na początku każdej rundy będziemy zagrywać pięć kart i potem będziemy te akcje wykonywać. Ale o tym przejdę, powiem za chwilkę. Każda runda gry, tu mam jeszcze, o, jeszcze tu mamy różne znaczniki, znaczniki, które pokazują, jak bardzo uszkodzony jest kafelek, znaczniki ognia, które też mogą się pojawić w efekcie różnych broni, czy jakiś tam dynamit, czy mina. Broni mamy bardzo dużo w tej grze i one mają różne efekty. Tu jest taka wielka talia czy broni, czy różnych specjalnych kart. Te karty dzielą się albo na karty czerwone, to są ewidentnie już po prostu bronie, którymi możemy atakować przeciwników, albo jakieś karty specjalne, które pozwalają nam robić różne rzeczy. Podłożyć jakiś tam dynamit, czy na przykład, nie wiem, minę. Są tu karty, które gdzieś tam mogą nas wyleczyć, czy możemy się nimi przetransportować. Więc mamy te karty fioletowe, które są takimi specjalnymi kartami, powiedzmy, akcji i karty czerwone, które służą do atakowania naszych przeciwników. Więc kart, widzicie, talia jest całkiem spora. Na początku gry każdy dostaje, pierwszy gracz dostaje trzy takie karty specjalne, pozostali gracze dostają cztery, ale każdy gracz dostaje też pięć kart w swoim kolorze i to są podstawowe karty akcji. Te karty specjalne najczęściej są jednorazowego użytku i kiedy je wykorzystamy, zostają odrzucane z gry, chyba że mają taki symbol nieskończoności, te karty wracają nam na rękę, ale większość tych kart takich specjalnych, fioletowych czy czerwonych jest jednorazowego użytku. To te podstawowe karty, które dostaje każdy gracz w swoim kolorze, każdy gracz ma dokładnie taką samą talię pięciu kart. Te karty zawsze wracają nam na rękę na koniec każdej rundy i te podstawowe karty zawsze będziemy mogli wykorzystywać. Jak wygląda rozgrywka w Ślimaki? Każda runda podzielona jest na cztery fazy. W pierwszej fazie, ta pierwsza faza jest pomijana na samym początku, w pierwszej rundzie, ale normalnie w pierwszej fazie dobieramy sobie jedną kartę z tej talii. Możemy odrzucić dwie te właśnie specjalne karty z ręki, żeby dobrać jeszcze jedną kartę z tej talii, czyli jeśli mamy jakieś takie karty akcji, które no, nam nie pasują, czy nie chcemy ich użyć, możemy dwie odrzucić, żeby dobrać jedną kartę. I możemy jeszcze dobrać naszą specjalną kartę akcji, o ile w poprzedniej rundzie zginął nam jakiś jeden ślimak. Jeśli nasz jeden ślimak z naszej drużyny zginął, wtedy na rękę możemy na początku rundy dobrać tą kartę. I w efekcie tych wszystkich naszych tutaj dobierania, wymieniania kart i tak dalej, na końcu pierwszej fazy nie możemy mieć w ręce więcej niż dziesięć kart. Możemy mieć pięć kart akcji tych i pięć tych dodatkowych. Jeśli mamy więcej niż dziesięć, no to którejś z tych dodatkowych musimy sobie odrzucić. Tych podstawowych pozbyć się nie możemy. To jest pierwsza faza. Cała gra trwa sześć rund, tak jak już mówiłem. Druga faza to jest faza planowania. W tej fazie musimy z tych czterech kafelków, które mamy, to są trzy podstawowe nasze ślimaki. One różnią się wyglądem, bo jakby umiejętności jakichś specjalnych nie mają. I czwarty kafelek mamy lidera. Tak jak mówię, każdy wybiera frakcję na początku gry i dostaje taki unikalny kafelek lidera. Z tych czterech kafelków musimy wybrać sobie dwa ślimaki, które będą w tej rundzie mm, wykonywać akcję. Pierwszy to jest ślimak główny, który wybierzemy, a drugi to jest taki ślimak rezerwowy. Dlatego, że jest taka akcja, która pozwala zamienić tego głównego z tym rezerwowym i wtedy ten rezerwowy to on będzie wykonywał akcję. Powiedzmy, że już wybierzemy sobie ślimaka naszego głównego, niech to będzie ten. I wtedy w sekrecie go kładziemy zakrytego w ten sposób, żeby inni gracze nie widzieli. I teraz wybieramy sobie drugiego, niech to będzie nasz lider, nasz boss. Liderzy tym się różnią od podstawowych ślimaków, że życia mają tyle samo, ale podczas ataku, kiedy atakujemy jakąś bronią i będziemy rzucać kośćmi, dlatego że podczas ataku wykorzystujemy takie kostki, lider ma może za darmo jedną kość podczas ataku przerzucić, co jest całkiem fajne, bo jeśli nie uda nam się trafić, możemy liderem przerzucić kość. Tym głównie różni się lider od pozostałych ślimaków, że ma możliwość przerzucania jednej kości w ataku. I tego drugiego też dajemy sobie zakrytego.
Dajemy to po to zakryte, żeby inni gracze nie wiedzieli, jakimi ślimakami planujemy podczas rundy grać. Kolejna rzecz jest taka, że z tych wszystkich kart, które mamy, kart akcji, wybieramy sobie pięć kart, które sobie zagramy, położymy pod naszą planszetką od lewej do prawej. Kładziemy je również zakryte, tak żeby inni gracze ich nie widzieli. I to są akcje, które będziemy podczas naszej całej rundy będziemy mogli wykonywać. Będziemy po kolei odkrywać te karty od lewej do prawej i wykonywać akcje, które są na tej karcie naprzemiennie. Czyli pierwszy gracz odkrywa pierwszą kartę, drugi gracz odkrywa pierwszą kartę. Jeśli są dwie osoby, no to potem znowu pierwszy gracz odkrywa drugą kartę i tak dalej, i tak dalej. Więc my musimy sobie te akcje zaplanować i jakby zaprogramować na całą rundę do przodu. Nie jest to oczywiście łatwe, ale plusem jest to, że te podstawowe karty akcji mają zawsze dwie ikony. I my, kiedy będziemy tą kartę odkrywać, decydujemy w momencie odkrycia, czy korzystamy z tej górnej akcji, czy korzystamy z dolnej akcji. Połóżmy sobie po prostu jakieś te ikonki, znaczy karty tutaj, dajmy na to, niech będzie ta, jakieś tam podstawowe, niech to będzie ta, nie wiem, potem możemy sobie położyć tą kartę i na przykład, nie wiem, możemy sobie dać jeszcze, może bez sensu, zróbmy tak, o. Tak i tak. I te pięć kart położyliśmy, te podstawowe zakryte odkładamy sobie gdzieś w tym momencie na bok. Czyli wybraliśmy, jakimi ślimakami będziemy grać w tej rundzie i jakie pięć akcji będziemy chcieli wykonać. Każdy gracz robi dokładnie to samo. I potem przechodzimy do trzeciej fazy. Trzecia faza to jest odkrywanie tych kart i wykonywanie akcji. I w kolejności graczy teraz każdy gracz odkrywa kartę i robi to, co jest na niej pokazane. Najpierw odkrywa przy pierwszej karcie pierwszy żeton ślimaka, czyli to jest aktywny ślimak na tą rundę. One w tym momencie wszystkie tutaj leżą, bo normalnie te ślimaki mają takie standisy i sobie stoją. Ja je położyłem, żebyście widzieli coś w kamerze, no bo jak one by wszystkie były tak, to nie widzieliście by, nie widzi-, nie widzielibyście niczego, więc one sobie w tym momencie leżą. Czyli to jest nasz aktywny ślimak. I w tym momencie mamy taką kartę i wybieramy, którą akcję chcemy wykorzystać, wykonać i tą akcją wybraną kładziemy tą kartę odkrytą do góry. Jakie mamy podstawowe akcje? To jest akcja ruszania się. Możemy się poruszyć o dwa pola. Czyli ten nasz ślimak mógłby stąd iść tu i na przykład tu. Albo stąd mógłby iść tu i tu. Możemy chodzić po tym samym poziomie i to kosztuje jeden punkt ruchu przemieszczenie się na sąsiedni kafelek. Możemy wejść na kafelek niższy, to też kosztuje jeden punkt ruchu, ale jeśli chcemy wejść na kafelek, który jest wyżej, czyli z łąki na przykład na górę, no to musimy wydać dwa punkty ruchu, czyli nie możemy na przykład iść stąd tu i tu, bo to kosztowałoby trzy punkty. Ale jak bylibyśmy tu, możemy zapłacić, wydać te dwa punkty ruchu, żeby wejść na to, co jest wyżej. I tak samo z wody, jeśli chcielibyśmy wejść na przykład na górę, to musimy najpierw wejść tu, potem wejść tu i potem wejść tu. Nie możemy iść o więcej poziomów do góry niż jeden. Czyli to jest akcja ruchu. To jest akcja kopania. Akcja kopania powoduje, że <clears throat> kopiemy kafelek, który mamy pod naszym ślimakiem. Kładziemy na tym kafelku taki żeton uszkodzenia i dobieramy jeden przedmiot z góry z tej talii. Dobieramy, dostaliśmy moździerz i tą kartę dokładamy sobie do naszej ręki. Tym limitem dziesięciu kart na razie się nie musimy przejmować, bo to jakby będziemy sprawdzać dopiero w pierwszej fazie kolejnej rundy, czy mamy więcej kart niż dziesięć. I ten kafelek w tym momencie jest uszkodzony. <clears throat> Jeśli byśmy drugi raz zrobili akcję kopania na już uszkodzonym kafelku, no to też dobieramy tą kartę, ale wtedy ten kafelek zostanie zniszczony. Odkrywamy go i patrzymy, co jest na dole. W tym przypadku dostalibyśmy jeszcze bonusowo dwie karty i kafelek wypadłby z gry. Nie zawsze bonusy na dole są korzystne, to Wam pokażę. Na przykład pod kafelkami gór czasem znajduje się mina. Mina powoduje, że każdy ślimak na tym kafelku dostaje dziesięć obrażeń i ta mina niszczy jeszcze jeden kafelek, który jest poniżej, czyli tą łąkę. Pod łąką mogą być karty, tak jak widzieliśmy przed chwilą, ale mogą być też pułapki. A pod kafelkami plaży najczęściej nie jest nic, albo jest taka beczka i jak się pokaże taka beczka, wtedy tą beczkę na tym torze tutaj skażenia wody przesuwamy do góry, co oznacza, że na końcu rundy ślimaki będą dostawać jeszcze więcej obrażeń za to, że znajdą się w wodzie. Eee, więc możemy kopać, przekopywać się po to, żeby zdobywać jakieś e, nowe karty. I żeby niszczyć też tą wyspę, bo to strategicznie może tak, że chcemy ją zniszczyć. Przy ruchu, bo to jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jak się ruszamy, normalnie na kafelku jest limit trzech ślimaków. Jeśli chcielibyśmy naszym ślimakiem wejść na kafelek, na którym są już trzy ślimaki, to wtedy jednego z nich musimy wypchnąć i my decydujemy, którego wypychamy i gdzie na sąsiednie pole. I to też jest jakiś element strategii, bo możemy na przykład wypchnąć ślimaka do wody. Jeśli on nie da rady wrócić z powrotem na wyspę, na końcu rundy dostanie obrażenia. Jakie mamy kolejne karty? Kolejna karta to jest celowanie i jeśli wybierzemy tą akcję celowania, to jeśli następną kartą w sekwencji byłaby karta czerwona broni, wtedy możemy podczas ataku przerzucić naszą kość. Więc celowanie powoduje, że jeśli następna karta w sekwencji jest kartą ataku czerwoną, będziemy mogli przerzucić kość ataku. Jeśli tę akcję wykonywałby lider, to to się kumuluje, czyli lider mógłby raz przerzucić ze swojej zdolności normalnej, a drugi raz z celowania. Ta akcja mówi, że możemy zamienić ślimaka. Wtedy odkrywamy tego, który był tym rezerwowym i zamieniamy go z tym, który był głównym. To pozwala nam dostosować strategię w czasie trwania rundy i wtedy zamiast tego ślimaka naszego, który był pierwotnie tym głównym, zamieniamy go z tym rezerwowym i teraz ten rezerwowy staje się głównym i on będzie wykonywał resztę akcji, które są na kolejnych kartach. Kolejna karta, znowu kopanie, znowu celowanie. Tych akcji podstawowych mamy sześć. Tu jest jeszcze broń, to Wam za chwilkę powiem, bo jeszcze o czym nie mówiliśmy. Mieliśmy już kopanie, mieliśmy chodzenie, mieliśmy celowanie, mieliśmy zamianę. Czegoś mi tu jeszcze brakuje. O, jeszcze jest taka akcja.
To jeszcze opowiem, to jest po prostu uderzenie, zasięg zero, na kafelku, na którym jesteśmy, uderzamy ślimaka innego i on dostaje po prostu pięć obrażeń. Więc to jest akcja uderzenia. To jest akcja muszli. Każdy z graczy ma dwa takie znaczniki muszelek. I jeśli sobie to zagramy na konkretnego ślimaka, wtedy tego ślimaka, jego standisa wkładamy do tej brązowej podstawki i to znaczy, że ten ślimak jest w muszli. Ślimak w muszli, dopóki w tej muszli pozostanie, nie będzie robił ataku, nie będzie gdzieś tam sobie dalej chodził, jest schowany i daje mu to tyle, że przy każdym ataku dostaje o pięć obrażeń mniej niż powinien dostać, jakby tyle obrażeń, co wynika z karty, dostaje pięć mniej. I takiego ślimaka też nie można wypchnąć, czyli jeśli byłyby trzy ślimaki na polu i wszedłby na nie czwarty, to ślimaka, który jest schowany w muszli, nie można z tego pola wypchnąć. Jeśli na jakimś kafelku były, były trzy ślimaki w muszli, no to nowy ślimak na to pole wejść nie może. No i mamy jeszcze karty broni. Każda karta broni ma czasem taką strzałeczkę do góry. Ona mówi, że możemy atakować dowolne pole, które jest niżej, wyżej czy na poziomie naszym. Normalnie, jeśli tej strzałeczki nie ma, możemy atakować tylko pola, które są na tym samym poziomie co my albo niżej. Ta karta mówi, jaki jest zasięg. Teraz ja Wam jeszcze coś pokażę. Może jakąś inną kartę będę miał. O. Ta karta mówi, że zasięg to jest od jeden do czterech, czyli rzucamy granatem. Na tle jest heks, czyli ona zadaje obrażenia wszystkim ślimakom, które są na danym heksie. Ta karta na przykład strzałeczki nie ma i ma kółeczko, czyli ona na przykład ten młotek atakuje tylko jednego wybranego przez nas ślimaka na tym polu co my. A granat atakuje wszystkie ślimaki na całym heksie w zasięgu od jeden do czterech. I potem mamy ikonki. W tym momencie rzucamy jedną kością ataku, patrzymy, co wyrzuciliśmy, wyrzuciliśmy kwadrat, czyli atak się udał, ten heks, który wybraliśmy, tam spadł granat, wszystkie ślimaki na tym polu dostają aż dwadzieścia punktów obrażeń i heks zostaje, całe pole, heks terenu zostaje zniszczony. Jeśli wyrzucilibyśmy trójkąt, to w tym momencie nie trafiliśmy, wybieramy sąsiednie pole z tym pierwotnym, które celowaliśmy i ono zostaje trafione, ale obrażenie zadaliśmy i w tym momencie to pole zostaje zniszczone. Więc wygląda to tak i tak wygląda większość broni. Na przykład tu mamy moździerz, jest podobnie, mamy kwadrat, mamy kółko. W zależności od tego, co wypadnie, no to coś tam się wydarzy. Jakby wypadł trójkąt, no to po prostu w ogóle nie udało nam się trafić. Jeśli jesteśmy przywódcą, możemy sobie tą kość przerzucić, albo jeśli właśnie skorzystaliśmy z tego celowania, no to też możemy spróbować przerzucić. No ale mam jeszcze takie karty dodatkowe, na przykład fioletowe, typu na przykład apteczka. Ona po prostu wybieramy ślimaka na polu tego aktywnego i ten ślimak dostaje dziesięć punktów życia z powrotem. I tak sobie gramy. Kiedy wszystkie karty akcji zostaną wykonane, Przechodzimy do podsumowania, do czwartej fazy. Czwarta faza to jest takie czyszczenie. I teraz tak, jeśli na przykład były jakieś dynamity położone gdzieś na kafelku, te dynamity wybuchają i kafelek zostaje zniszczony. Jeśli był ogień gdzieś, no to ten ogień też uszkadza kafelek, na którym był, ogień zostaje ściągnięty. Jakieś karty mogą mieć jakiś efekt końca, końca rundy. Następnie wszystkie te karty sobie ściągamy z powrotem na rękę. Karty akcji, czyli te czerwone, fioletowe, specjalne, zostają odrzucone, o ile nie mają tego symbolu. Jak jest symbol nieskończoności, to wracają na rękę. Ale jeśli byśmy na przykład skorzystali sobie z apteczki, czy granatu, czy właśnie tego moździerza, ta karta trafiłaby na stos kart odrzuconych i byśmy już ją po prostu w tym momencie stracili. Przesuwamy znacznik rundy na kolejną, czyli mamy w tym momencie czwartą rundę i e, zmieniamy pierwszego gracza na gracza następnego. I przechodzimy do kolejnej rundy. I w kolejnej rundzie znowu na początku dociągamy jedną kartę, możemy podmieniać karty, jeśli ma więcej niż dziesięć, musimy coś odrzucić. Potem planujemy akcję, wybieramy, który ślimak będzie aktywny, który nie, bo to sobie ustalamy na początku każdej rundy, to nie jest tak, że to ustalamy gdzieś tam na grę. Potem wykonujemy tę akcję, tłuczemy się i tak trwa cała gra. Jeśli, mówię, dojdzie do szóstej rundy i jedna drużyna pokona wszystkie inne, no to wygrywa. Jeśli jakieś ślimaki z różnych drużyn przetrwają, wygrywa gracz, który ma najwięcej ślimaków, a jak różni gracze mają taką samą liczbę ślimaków, no to wtedy patrzymy, która drużyna ma sumarycznie najwięcej punktów zdrowia. Jeśli dalej mają tak samo, no to gra kończy się remisem. I tak w skrócie wygląda rozgrywka w ślimaki. Przejdźmy sobie do podsumowania. Porozmawiamy sobie o ślimaczkach. Wiecie już, jak się w tą grę gra, więc powiem Wam, jakie są moje przemyślenia. Po pierwsze, uważam, że ta gra ma bardzo proste, intuicyjne zasady, które łatwo jest wytłumaczyć, czy zrozumieć samemu, jak się uczymy gry, ale też wytłumaczyć nowym graczom. Ale z drugiej strony jest na tyle zaawansowana, że daje jednak takie poczucie frajdy i satysfakcji nawet właśnie zaawansowanym graczom. To nie jest jakaś taka prostacka gra, ale jednak to planowanie akcji, różne karty akcji, różne bronie, różne karty ekwipunku, zagrywanie tych kart w ciemno, no daje tutaj dużo możliwości jakiejś tam taktyki, strategii czy czegoś takiego, a z drugiej strony te zasady są dosyć proste. E, mamy bardzo dużo kart, co mi się podoba. Mamy karty broni, karty te różne specjalne, te fioletowe, czerwone. Jest ich całkiem, całkiem sporo. Jeśli graliście kiedyś w Wormsy, no to wiecie, że te robale miały bardzo dużo dziwacznych różnych broni. Tutaj jest podobnie. Mamy ciasta, jakieś gołębie, różne, mówię, no bronie wszelakie, zasięgowe, bliskiego dystansu, jest tego naprawdę dużo, dużo. Więc przy każdej rozgrywce to nie jest tak, że mielicie, znaczy siłą rzeczy, no, grając będziecie odkrywać te same karty przy kolejnych rozgrywkach, ale w każdej grze no, nie wiecie do końca, co wyciągniecie z tej talii.
Podoba mi się, że jest modularna plansza. Wprawdzie jedna strona planszy pokazuje, jakie kafelki terenu położyć i w jakiej wysokości, ale ta druga pozwala Wam ułożyć sobie taki wygląd wyspy, jak chcecie i to jest bardzo spoko. Gdyby była tylko jedna plansza, gra byłaby nudna, a tu przez to, że możecie ten teren rozwalać w czasie gry, ale też stworzyć sobie taką wyspę, jaką chcecie. Tylko do Was, jakby od Was zależy, czy to będzie mała wyspa i będziecie się tłuc na małym obszarze, czy jakaś taka rozlazła, duża. To jest bardzo spoko. Mamy sześć frakcji, każda ma unikalną broń, unikalną umiejętność, no to też jest spoko, bo yy, mimo że te podstawowe karty akcji, te podstawowe ślimaki są takie same, no to każda frakcja jednak tą swoją zdolnością powoduje, że troszeczkę inną strategię można w tej grze mieć, mieć macie jakieś zombiaki, jakieś morskie robale, robale ninja, to jest bardzo fajne. No i ta jedna karta specjalna broni, którą też możecie zdobyć, jak Wam ślimak padnie. Chciałbym może, żeby te frakcje były trochę bardziej zróżnicowane, żeby miały na przykład trochę bardziej różne od siebie te karty akcji, jakieś takie unikalne może czy coś, ale nawet z tymi po prostu w tym momencie różnicami między frakcjami jest całkiem fajnie. Musicie brać uwagę, znaczy wziąć pod uwagę to, że im więcej graczy gra w tą grę, tym gra staje się bardziej chaotyczna po prostu, bo przy dwóch graczach jeszcze można coś sobie zaplanować, bo te akcje planujecie w przód, zanim tak naprawdę rozpocznie się faza akcji. Musicie pięć kart w ciemno sobie wyłożyć, no i tak próbujecie zgadnąć, co wy możecie zrobić, co przeciwnik chce zrobić, jakby no, od was zależy, co sobie tam zaplanujecie, ale uwierzcie mi, że przy czterech graczach jest po prostu chaos na planszy. Ja grałem w to czwórkę na Galacticonie i to jest po prostu jedna wielka rozpierducha, no walicie w inne ślimaki, zanim tura do was wróci, to już może iluś kafelków planszy nie być, iluś ślimaków może nie być, to wszystko się zmienia, trzeba sobie jakoś próbować z tych kart, które gdzieś tam macie zagrane, no dobrze, że one są dwustronne, te podstawowe, coś tam wybierać i coś tam kombinować, jest to chaotyczna gra przy większej liczbie graczy. No i gra też jest mocno losowa, no to jest dużo elementów losowych, losowe karty dobieracie z talii, losowe bonusy albo pułapki macie pod kafelkami, yy, rzucacie kośćmi, kiedy atakujecie, macie pecha, nie macie przerzutu, no to jest szansa, że na przykład w ogóle nie traficie z broni albo traficie nie w taki sposób, jaki chcieliście. Więc to nie jest jakaś gra wojenna w stylu gier od G M T, gdzie, gdzie teraz wiecie, no wszystko sobie tam można zaplanować, obliczyć i przeliczyć. No jest to po prostu losowa, chaotyczna gra do grania ze znajomymi, powiedzmy przy piwku i taka po prostu wesoła rozwałka na planszy. I z takich uwag jeszcze jednych, no to jest to, że fajnie byłoby zobaczyć jakiś taki zestaw, nie wiem, komponentów deluxe do tej gry na przykład, gdzie byłyby, nie wiem, może właśnie figurki tych ślimaków, jakieś fajne znaczniki dynamitu, min, nie wiem, może bardziej trójwymiarowa ta plansza, by była jakieś większe heksy, wyższe heksy. Aczkolwiek ja rozumiem, no z czego się wzięło to, że tych rzeczy nie ma. Galakta tą grę wypuszcza od razu do sklepów. To nie jest żadna gra na Kickstarterze, za nie wiem, sto dwieście dolarów napchana plastikiem, tylko po prostu gra, która ma się znaleźć od razu w sklepach, więc ta cena też jest dostosowana do no, jakichś takich racjonalnych wyliczeń. Wszystkie takie komponenty deluxe byłyby droższe, ale może nie wiem, jak gra by była jakimś sukcesem, to Galakta może jakiś wprowadzi taki, taki dodatkowy pakiet z takimi gadżetami.
Jestem też ciekaw generalnie, jak jest przyszłość ślimaków, bo gra, jeśli się przyjmie, to myślę, że ma duży potencjał na dodatki. Bardzo łatwo tutaj, znaczy łatwo, no nie w sensie developmentu, ale w łatwy sposób można było dodać nowe frakcje, nowe kafelki wyspy jakieś unikalne, nowe karty, broni, jakieś tam, nie wiem, różne po prostu dodatkowe rzeczy w ramach takich nawet małych dodatków. E, więc ciekawe, ciekawe, co tam dalej wymyślą. No wiem, że też Damian mm, kombinował troszeczkę gdzieś tam nad wariantem solo, więc może coś takiego też gdzieś tu wprowadzi, ale no na ten moment tego solo nie ma. No ciekawe, ciekawe, jak się potoczą dalej losy ślimaków, bo rozwijać tą grę można naprawdę w różne strony i dodawać tu można dużo do środka. No i tak, co? Ślimaki polecam w sumie Wam, jeśli lubicie takie gry, powiedzmy imprezowe, bo dla mnie Ślimaki to jest taka gra imprezowa trochę dla takich geeków, którzy oczekują od gier imprezowych czegoś więcej <laughs> niż od takich typowych, czyli dla takiej osoby jak ja, bo ja nie jestem, nie lubię za bardzo jakichś party game'ów, a dla mnie te Ślimaki to jest taki właśnie trochę party game. Taka gra, wiecie, no to chipsów, browarka, spotkać się ze znajomymi i, i wesoło się ponaparzać na planszy. Takie były też zawsze Wormsy, ja takie kojarzę właśnie z czasów studenckich, gdzie spotkaliśmy się właśnie z kumplami gdzieś tam przy piwku w akademiku, czy gdzieś tam na stacji u kogoś i na pececie się w te Wormsy ciupało. I, i, i mówię Wormsy, bo, bo, bo mimo, że mamy te ślimaki, no to to są po prostu Wormsy na planszy. Więc jak lubicie takie, takie mówię, takie klimaty, klimaty jakieś rywalizacyjne, trochę złośliwe, no bo tu atakujecie siebie, ale fajnie zaprojektowane, fajnie wymyślone, to Wam gorąco polecam, mimo że gra nie ma wariantu solo, ja wiem, profanacja, na pewno byś napisze w komentarzu, jak możesz pokazywać taką grę, skoro ona nie ma solo. No mogę, no jest to mój kanał, więc mogę pokazywać co chcę, ale tak szczerze rzecz mówiąc, to jest to po prostu bardzo fajna gra i dlatego chcę Wam zwrócić na nią uwagę. Każdy, z kim rozmawiałem, a kto miał okazję w tą grę grać, czy na jakichś targach, galaktikonach, konwentach, mówi, że jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Więc jak macie, będziecie mieli okazję, to polecam się tą grą zainteresować. To tyle. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapy w górę, do subskrypcji mojego kanału. Zbliżamy się już do pięciu tysięcy, niewiele brakuje, więc bardzo mi miło i bardzo się cieszę z każdej subskrypcji. No i oczywiście odwiedzajcie mnie na social mediach moich, co tam lubicie, Twitter, Threads, Facebook, Instagram, dla każdego coś miłego. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego razu. Cześć!